Siemanko, dawno nie pokazywałem obiekta sto czterdzieści, a że są teraz te ulepszenia polowe, to właśnie stwierdziłem, że zagram sobie tym czołgiem i pokażę wam, jakie mam na tym czołgu ulepszenia, moduły, załogę. A propos, to właśnie te rzeczy są teraz na ekranie. Wziąłem sobie zestaw z turbosprężarką. Z turbo ten obiekt sto czterdzieści jeździ sześćdziesiąt dwa na godzinę. sześćdziesiąt dwa obiektem sto czterdzieści, to jest naprawdę spoko wynik. Jeżeli byśmy dali tutaj sobie fioletowe turbo, to byłoby to sześćdziesiąt cztery. I z racji tego, że wziąłem turbo, to spróbuję sobie zająć agresywnie tutaj kwadrat E dziewięć. Nie wiem, jak to wyjdzie. Ostatnio jak pokazywałem to na YouTubie, właśnie taki manewr, to zakończyło się to chyba niepowodzeniem, z tego co pamiętam. Grałem wtedy C S-em, a jak będzie teraz, to zaraz się przekonamy. O, dwa siedem siedem ze mną spuszował, a to bardzo dobrze. Przynajmniej mam jakiś cover. Szkoda, że moje V Z stoją w tym miejscu. No ale cóż, trudno. Nie mogę oczekiwać, że każdy sojusznik będzie jechał właśnie w to miejsce, bo to jest jednak bardzo ryzykowny manewr. Naprawdę bardzo ryzykowny na tej mapie. O, Rinoceronte chyba wjeżdża do miasta. Chyba będę mógł go złapać z tym obiektem dwa siedem siedem, tak mi się wydaje, czy nie? Nie. A co jakbym zaryzykował i pojechał maksymalnie na kwadrat K pięć? Wtedy bym... O kurde. No to nie jest zbyt kolorowo. Aczkolwiek ten Badger ma chyba we mnie wywalone. No okej, udało mi się zdjąć mu gąską, zużył zestaw naprawczy. Postawiłem go na permi, mogę teraz go sobie sfarmić. Dobra, muszę się wycofać, tak żeby mnie ten sześćdziesiąt T P nie trafił, aczkolwiek on chyba strzelił, więc mam jeszcze czas, żeby oddać jeden strzał. O, sześćdziesiąt T P strzelił. Postawię go na gąsce. Ok, udało się go postawić na traku. On zużył zestaw, arta strzeliła. A to nie jest żaden problem. sześćdziesiąt T P jest na perm tracku. No i teoretycznie... Hmm. Dobra, muszę stąd chyba uciekać, bo W Z jedzie. Oj, ta W Z może być dużym problemem dla nas w tym miejscu. Dla mnie i dla tego obiektu dwa siedem siedem, dobra. sześćdziesiąt T P chce koniecznie do mnie strzelić, co mu się niestety udało. Ja już nie mogę tak grać, bo ta W Z na mnie chyba się obraca, czy nie? Nie, nie obraca się. Ale ten obiekt dwa siedem siedem zaraz powinien wykończyć tego sześćdziesiąt T P, tak mi się przynajmniej wydaje, a jeżeli nie, to mu pomogę jedną pestką, ok. sześćdziesiąt T P odesłane do garażu, została sama W Z, a jeszcze S-Kong. Dobra, no to nie mogę tak tutaj grać. Ale kurczę, z tym turbo ten czołg naprawdę jest taki żwawy. Nawet do tyłu szybko się cofa. Jest Rinoceronte, dostał traka. Spróbuję zaraz go wykończyć. Okej, dostał. Mimo tego, że mam turbo sprężarkę, to nadal mam przeładowanie pięć sekund, co powoduje, że ta sto czterdzieści ma naprawdę dobry D P M, mimo tego, że jeździmy sześćdziesiąt dwa na godzinę. Z tego, co mogliście zauważyć, zrezygnowałem tutaj ze stabilizatora. Ostatnio właśnie coraz częściej decyduję się na grę bez staby. Nie będę ukrywał, że już się mega przyzwyczaiłem do tego podczas przygotowań do ostatniego turnieju piętnaście na piętnaście. Właśnie Chieftainem grałem z zestawem H P.
Turbo i dosyłacz. Czasami czuć, że tego stabilizatora nie mamy, na przykład teraz jak strzelam w te, tego V Z-a. Co nie zmienia faktu, że i tak obiekt sto czterdzieści raczej tej stabilizacji no nie potrzebuje aż tak bardzo jak, jak niektóre czołgi. Dobra. Wypadałoby spuszować tę W Z-kę oraz tego S-Kong, ale hmm, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo ten S-Kong może nas po prostu tutaj sobie rozwalić tym D P M-em. A, jeszcze dostałem od V Z. No niedobrze, bardzo niedobrze. W Z-ka strzeliła, S-Kong tak samo. O, W Z-ka jedzie. Może uda mi się ją przebić, ok, dostała za trzysta sześćdziesiąt. Ja nie mogę się za bardzo wycofać, ponieważ dostanę zaraz pocisk od V Z po raz kolejny. Spróbuję zniknąć ze spota i jak zniknę ze spota, to wtedy się wycofam i podjadę od środka. Ten S-Kong teraz mnie tutaj wyświeci, więc muszę pojechać w ten sposób, że pojadę za wrakiem sześćdziesiąt T P. S-Kong wtedy mnie nie wyspotuje, a ja podjadę sobie na środek i spróbuję tego V Z zaraz znaleźć i obiekta sto czterdzieści. Albo jak mi się uda, to może znajdę jakoś przestrzał na V Z. Ok, nie ma takiej potrzeby, bo jest obiekt sto czterdzieści, a i nie mam na niego bicia. Jest za kamieniem dla mnie. Jest drugi obiekt sto czterdzieści na środku. Ale szybka bitwa. Akurat ten ruch, który zrobiłem z obiektem dwa siedem siedem, prawdopodobnie spowodował to, że ta bitwa zakończyła się praktycznie po pięciu minutach. Dobra, sto czterdzieści dostała. On mnie jeszcze wykończy. Okej, nie, nie wykończy. A, jest K dziewięćdziesiąt jeden. To jest chyba mój spot nawet. Aha, i odbiłem się od dolnej płyty, nie wiem jakim cudem. Dobra. O, teraz weszło. I została sama arta, która prawdopodobnie jest na kwadracie K jeden albo gdzieś tutaj na bazie. O, jest na kwadracie K jeden, tak jak mówiłem. A strzel takiego blinda, ok, nie weszło, jest arta. Aj, szkoda, że nie udało mi się jej wykończyć. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem, cztery tysiące siedemset uszkodzeń, medal wsparcia, tysiąc osiemset po spocie, wynik drużynowy, jest to top damage, top exp i lecimy, a nie, jeszcze raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Mapa Tundra, dziesiąte tiery, bez arty. Wezmę sobie po raz kolejny zestaw z turbosprężarką, tylko po to, żeby zdobyć heala w miarę szybko. Jest jeden minus tych ulepszeń polowych, a mianowicie to, że nie mamy tutaj pełnego zasięgu widzenia, co możecie zresztą zobaczyć na minimapie. Tutaj jest chyba czterysta czterdzieści dwa albo czterysta trzydzieści dziewięć, coś takiego. Szczerze mówiąc i tak na sto czterdzieści nie potrzebujemy mieć pełnego zasięgu widzenia, ale no jak już jest taka możliwość, żebyśmy mieli, no to trzeba jakoś to zrobić, ale z tego co pamiętam mam chyba wszystkie perki pod spota, więc nawet gdybym cokolwiek tam zmienił, to chyba nic by to nie dało. Jest Leopard, dostał za trzysta dwa. Spróbuję jeszcze trafić tego S T B albo tego sto dwadzieścia jeden B, nie, nie będę miał jak, chociaż może teraz powierzy, okej, dostał.
Co chciałem jeszcze powiedzieć, to to, że w tym odcinku pokażę tylko trzy bitewki, ze względu na to, że obecnie jestem w górach i właśnie jak to nagrywałem, to musiałem po prostu szybciej skończyć, bo jest obecnie czwarta nad ranem, ale trzeba zrobić jakiś zapas na YouTubie, żeby nie zostawić was bez żadnego filmiku, jak będę na wakacjach, że tak powiem. Dobra, szkoda, że dostałem od czego? Od Pattona. Ja jeszcze czterysta pięćdziesiąt sześć. Bardzo duża rolka ze strony tego Pattona. Dobra, Rhinoceronte dostał za trzysta dwanaście. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym tak pikował. Chyba nie. Chociaż może. Jeszcze jest V Z. Nie wiem, czy da mi się go trafić. Nie, raczej nie. Na całe szczęście w tej bitwie nie ma arty, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby grać w ten sposób. V Z strzelił jeden pocisk, strzał mi po garnku. Dobra, to nie będę ryzykował. Lepszym pomysłem zdecydowanie będzie teraz zjazd z tego hilla i ewentualny push tutaj w to miejsce, żeby te czołgi były w krosie. A jak będą w krosie i zaczną tracić H P, to po prostu moi sojusznicy wyjadą i sobie ich wykończymy. Mamy przewagę w lufach, ale mamy stratę w H P. Jest to tylko... A nie, już nie. Już mamy plus czterysta. Dobra, i pytanie, czy to będzie dobry ruch. A nie, ten S T B chyba tutaj jedzie. No jest S T B, S T B dostał, niestety trafił mnie i uszkodził mi zbiorniki paliwa. Oby mnie tylko nie podpalił, bo to będzie przerąbane. O, dobra, wycofał się. Jest obiekt sto czterdzieści za kamieniem. Może jakoś uda mi się go trafić. Kurczę, ta sto czterdzieści jedzie do tyłu dwadzieścia cztery na godzinę. Masakra. To turbo naprawdę dużo daje na tym pojeździe. Jest sto czterdzieści, niestety nie mam jakiej trafić. O, tutaj te dwa medy puszują. No chodź tutaj tym Pattonem. Dobra, uda mi się go trafić. sto czterdzieści się wychyla, spróbuję strzelić do niej jeden raz. Dobra, udało się, jest na jeden strzał. V Z teraz skończył Pattona, ja teraz mogę wyjechać na tego Progetto. Oj, mamy stratę trzy tysiące czterysta H P. No nie wygląda to zbyt kolorowo. Jest Progetto, dostał ode mnie. No ten D P M sto czterdzieści jest genialny, naprawdę. Możemy robić damage w bardzo krótkim czasie. Jest V Z. A i odbiłem się od niego, szkoda. Maus jedzie mi na plecy. Dobra, dostał za trzysta czterdzieści. Foch się na mnie wychyla, nie, nie wychyla się na mnie, mogę dalej sobie strzelać do tego V Z-a. Dobra, dostał za trzysta trzydzieści osiem. Prawdopodobnie uszkodziłem mu zbiorniki paliwa, więc możliwe, że zaraz go podpalimy. Tak jest, dostał podpałę. Gdzieś jeszcze ten jest, o jest S T B, dostał za, o nie, Manticore.
O i F O B, który uszkodził mi magazyn amunicyjny i mnie wykończył. O nie. Nie zauważyłem, że ten F O H mnie puszuje. Nie ukrywam, nie patrzyłem się w ogóle na minimapę i prawdopodobnie przez to, że tutaj zginęliśmy z tym V Z-em, to przegramy tę bitwę. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo mamy stratę tysiąc osiemset H P. No ale no cóż, trudno. Także co, zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Druga bitwa niestety zakończona porażką, pięć tysięcy sto uszkodzeń, wsparcie, wynik drużynowy, jest to top damage, o, w całej grze. Okej. Raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku. Mapa Overlord. Wezmę sobie po raz kolejny zestaw z turbo, bo nie ukrywam, jeżdżenie sześćdziesiąt dwa na godzinę tym czołgiem sprawia taką satysfakcję. A na D P M praktycznie nic nie tracimy, a stabilizator nie jest potrzebny, co zresztą wam pokazałem w tych dwóch bitwach, bo nie ma praktycznie problemu, żeby snajpić tym pojazdem. Zresztą snajpić. sto czterdzieści zazwyczaj jeździmy na pierwszą linię. Na pierwszą. Źle to powiedziałem. Miałem na myśli to, że zawsze jedziemy w takie miejsce, że strzelamy się maksymalnie na odległość dwustu metrów, więc ten stabilizator naprawdę nie jest potrzebny. E B R, dobra, on ucieka, zajmę sobie tego krzaka. Jest Manticore. No, dostałem spota od niej, no tak. Obawiam się, że jak się tutaj wychylę, to mogę dostać zaraz pocisk od kogoś. Jest sto czterdzieści, sto czterdzieści, E B R sto pięć dostał ode mnie. Jest dwa sześć zero. Kurczę, szkoda, że nie mam hita. Jakbym miał hita, to bym go przebił. Powiedziałem mu kadłub. O, E B R wjechał do środka. No, odbiłem się od Manticory, szkoda. Dobra, nie mogę tak grać. Manticora będzie cały czas mnie tutaj outspotowała, więc nie ma sensu grać w ten sposób, bo będę dostawał cały czas od tego gracza jeden pocisk, a to jest kompletnie nieopłacalne. Lepiej sobie zrotować, ewentualnie zająć tę pozycję, którą ma kran, albo nawet tutaj dalej. Wtedy sobie sfarmię tego obiekta dwa sześć osiem cztery. Co ciekawe, jak gra się o trzeciej trzydzieści lub czwartej, to wtedy nie ma aż tak dużo art. To jest druga bitwa, gdzie nie mam ani jednej arty w bitwie. Nie ukrywam, cieszy mnie to. Oby ten kran do mnie nie strzelał. Nie wiem, spróbuję sobie tutaj... O, jest kran. Dobra, kran strzelił jeden pocisk. Ok, udało mi się go trafić za trzysta dwadzieścia pięć. Miałem tutaj przestrzał, jeżeli dobrze się ustawię, to go... Ok, dostał strakiem. O, chyba krana sobie sfarmimy, tak mi się wydaje. Aj, mam hity. Przez to, że mam hity, to właśnie go nie przebiłem. Zładuję teraz apeki. I z siódmy tutaj puszuję. Tam jest Leopard. Ok, zrobię to w ten sposób, żeby pomóc mojemu Isowi siódmemu. Kurczę. To ciężko będzie mi tutaj opuścić lufę na ten pojazd. Ok, udało się trafić jeden raz Isa siódmego.
Nie mam teraz za bardzo jak opuścić działa na tego I S A siódmego. A nie mogę tutaj zjechać, bo jak zjadę, to się rozbije. Cofam to, co powiedziałem na tundrze. Z tego co widzę, to ta bitwa również się zakończy po pięciu minutach. Zatoka Rybacka skończyła się po pięciu, tundra po trzech i pół minuty. Także nie będę tutaj taki, nie będę wstawiał odcinka, który trwa dwanaście minut, tylko normalnie zagram cztery i będzie prawdopodobnie tam osiemnaście minut, czy coś takiego. No ale dobra, jest obiekt dwa sześć zero. Niestety jedyne co zrobiłem, to postawiłem go na traku. A szkoda, bo to mogło wejść z damage'em bez problemu. Bo wychylę się na tego obiekta dwa sześć zero, on nie ma zestawu naprawczego, więc okej, Udes mnie tutaj pikuje. Nie mogę tak grać, muszę sobie jechać dalej po tego konia. O, jest Manticore. Mm, szkoda, uciekł mi. Spróbuję spikować tego Super Conquerora. Mam hity, więc przebiję go po włazie, tak jest. Okej, dostał. Mam szybciej przeładowanie, więc się wychylę i strzelę w dolną płytę, żeby się od niego nie odbić na sto procent. Jest włas. A i szkoda, że go nie wykończyłem. Jest jeszcze obiekt dwa sześć zero, który ma tysiąc sto H P. U D S. W zasadzie to dwa U D S-y. Dobra, dwa sześć zero ma siedemset H P. czterysta. A i te U D S-y się na mnie obracają. Niedobrze, bardzo niedobrze. Czy ktoś może wykończyć tego obiekta dwa sześć zero? Nie, nikt nie mógł spikować i wykończyć tego dwa sześć zero, przez to on, on mi dał jeszcze jedną pestkę. No i niestety wylądowałem w garażu, także co? Ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Trzecia bitwa zakończona zwycięstwem, trzy tysiące dwieście uszkodzeń, tysiąc sześćset po spocie, wynik drużynowy. O, jestem trzeci pod względem damage'a. I piąty pod względem expa, raport szczegółowy i lecimy z czwartą i ostatnią bitwą w tym odcinku. Okej, to jest mega dziwne. Bezpieczna przystań, ósme tiery, <laughs> jedna arta. No ciekawe, ciekawe. Chyba zacznę grać o czwartej w wota. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. To jest wyjątek, kiedy właśnie mogę sobie pozwolić na to, żeby grać o tej godzinie. Przecież trzeba chodzić normalnie spać. Tym bardziej, że studia się niedługo zaczynają i nie można tak zarywać nocek. No ale masakra. Trzy bitwy i trzy bitwy, które trwały maksymalnie pięć minut. Coś niesamowitego. Okej, jest R U dwa pięć jeden. Kurczę, mogłem się zatrzymać w tym miejscu i sobie strzelić, ale no niestety nie znam timingów na tej mapie. To jest moja chyba ósma albo dziewiąta bitwa właśnie na tym polu bitwy. Gdzie jest ten R U? Dobra, z racji tego, że to są ósme tiery, oni nie mają, a nie, mają M sześćdziesiąt, ale M sześćdziesiąt prawdopodobnie będzie grało tutaj z obiektem dwa siedem siedem, bo są razem w Plutonie. To właśnie A nie, jest M sześćdziesiąt, jest R U dwa pięć jeden. Okej, oni się tak bardzo rozdzielili. Tutaj jest dwa siedem siedem, a tutaj M sześćdziesiąt. Mega dziwne. Byłem pewien, że jak gram razem w Plutonie, to zagrają razem na jednej flance, a tu takie coś. Dobra, tego R U zaraz będę mógł sobie strzelać. Zajmę agresywnie tutaj pozycję, jest Burask. O, R U strzelił do mnie za zero na całe szczęście. Idzie Centurion. R U ode mnie ucieka. Aj, za zero go trafiłem. No cóż, szkoda. Oko za oko, jak to mówią. Spróbuję spikować sobie tego Centuriona. Dobra, aj, on mnie może chyba przebijać. Niestety, dobra. Kurczę, zagrałem mega agresywnie, nie wiem, czy to jest dobre, że tak zrobiłem, ale... Hmm. <laughs> Grill jak dostał za tysiąc dwadzieścia pięć, Arta strzeliła. Na całe szczęście nie trafiła. Jest jeszcze sto dwadzieścia dwa T M. L C Even do mnie tutaj przyjeżdża. Trafiłem go. Jak to wygląda? No w miarę dobrze, mamy przewagę dwa tysiące czterysta H P. Kurczę, szkoda, że nie trafiłem. Ten L C Even teraz mnie jeszcze raz trafi prawdopodobnie. A i nie mogę mu oddać. Dobra, L C Even ładuje, więc postaram się podjechać tutaj w to miejsce. Czy oni wszyscy się cofają, czy mi się wydaje? Grilla ma czterysta H P, czy on chce mnie spikować? Chyba tak. Jest Lis, dostał. L C Even mnie pikuje. A, Lis mnie przebił w ogóle. Ciekawe. Dobra, L C Even jest na... A zładuję sobie H E K. On mnie spikuje na sto procent. Musi mnie spikować. No, gdzie jesteś tym Evenem? Dobra, nie będę grał tutaj w tym miejscu, bo zaczynamy się rozlewać powoli, dlatego się wycofam, zajmę sobie pozycję taką, żebym sobie sfarmił tego T dziewięćdziesiąt pięć i zobaczymy, jak to się dalej potoczy w tej bitwie. Jest T dziewięćdziesiąt pięć na środku. Dostał spota, nie wiem od czego. A, no tak. No i teraz mogę go sobie farmić. O nie, odbiłem się. Jest czołg ustawiony do mnie bokiem, a się od niego odbijam, ale pech. Badger ucieka. Badger jest mniej więcej w tym miejscu, może uda mi się go trafić? Nie, zmisowałem niestety. Dobra, spróbuję zrobić coś takiego, że podjadę w to miejsce i wyjadę tej T dziewięćdziesiąt pięć na plecy. To jest chyba dobry pomysł, nic nie może mnie trafić. Prawdopodobnie. Nie wiem, jak to wyjdzie. No i mamy stratę dwa tysiące dwieście H P. Mm, nie wygląda to zbyt dobrze. L C jeden jest cały czas w tamtym miejscu. Badger puszuje I S A siódmego, tak samo dwa siedem siedem. A ja spróbuję wyjechać na plecy tej T dziewięćdziesiąt pięć, jak już powiedziałem, i sobie ją sfarmię. Dobra. On strzelił, zaraz go postawię na drugiej gąsce. Dobra, jest na perm tracku. Może, o, ma dwa zestawy naprawcze, o kurczę. To mnie trochę zdziwił ten gracz, okej, nie mogę tak grać. dwa siedem siedem tutaj puszuje, tak, dwa siedem siedem tutaj puszuje.
A użyję tego wraku, dobra. O S R H M, strzelił, nie trafił. Nie mogę tutaj grać. Zaraz prawdopodobnie stracimy Patriota. Ale ja spróbuję wyjechać na plecy temu Badgerowi i obiektowi dwa siedem siedem. Albo temu konceptowi. Dobra, zrobię to w ten sposób. O, koncept ucieka. No i koncept ode mnie uciekł niestety. Ale jest dwa siedem siedem i Badger. Badgera zaraz będę mógł wykończyć prawdopodobnie, czy nie? Nie, nie będę mógł. Kurczę, kiepsko to wygląda. Naprawdę kiepsko to wygląda. Ten koncept teraz po mnie wraca. Muszę jak najszybciej uciekać i zająć sobie górę. Hmm, no nie wiem, co mogę zrobić w tej bitwie. Naprawdę nie mam pojęcia. Muszę zrobić to w ten sposób, żeby nie dostawać pestek od tego Centuriona i od reszty graczy, którzy są właśnie w tym miejscu. Hmm, no to będzie mega ciężkie do zrobienia, nie ukrywam. Jest Centurion. Jeszcze mi koncept na plecy wyjechał, muszę go zrobić. Ten koncept prawdopodobnie mnie poskłada. Oj tak, jestem na jeden strzał. Hmm. Ale pech. Ale pech. Także co, nie ma sensu przedłużać i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Ostatnia bitwa niestety zakończona porażką, trzy tysiące uszkodzeń, tysiąc sto po spocie, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. pięćdziesiąt procent zwycięstw, cztery tysiące sześćdziesiąt uszkodzeń, tysiąc dwieście asyst i tysiąc dwieście średniego expa. Nie ukrywam, nie satysfakcjonuje mnie ten wynik, ponieważ na ostatniej mapie, czyli Bezpieczna Przystań, no troszkę się rozlałem, troszkę się za bardzo poczułem, byłem zbyt pewien, że po prostu zrobię dobry wynik, jak pojadę w ten sposób, a no wyszło jak wyszło. Także co, mam nadzieję, że materiał wam się podobał, trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!